Traktor Zetor Major CL 80 zaprojektowano tak, aby optymalnie dobrać moc silnika do masy pojazdu. W tym modelu położono nacisk na prostotę, a przede wszystkim nie zapomniano o łatwości obsługi i konserwacji. Major jest zwrotny i łatwy w manewrowaniu, dlatego może być wykorzystywany do lżejszych prac z ładowaczem czołowym. Sercem Majora jest sprawdzona czterocylindrowa jednostka o mocy 75 koni mechanicznych, spełniająca normę Stage 5. Silnik cechuje niskie zużycie paliwa oraz prosta konstrukcja. Zetor Major z tym silnikiem to przyjemna i efektywna praca w każdych warunkach. Ta przestronna kabina gwarantuje doskonałe panoramiczne pole widzenia wokół ciągnika, plus dobra widoczność na ładowacz czołowy.